Kazanie zostało wygłoszone w pierwszym kościele baptystów w Muscle Shoals.
Let's go to
Pójdźmy do Pana w modlitwie.
Father, come before
Ojcze, przychodzę do Ciebie w imieniu Twojego Syna. I proszę Cię, Ojcze, o Twoją łaskę i o Twoje miłosierdzie,
and I for that you would speak,
żebyś mówił do nas tego dnia, żebyś pomagał nam, żebyś nas wzmocnił,
that you would help us, that you would strengthen us, that you would get more glory out of us, that we would learn to walk as your servants and to live peace in your sovereignty,
żebyś otrzymał od nas więcej chwały, żebyśmy nauczyli się chodzić jako Twoi słudzy i żebyśmy mieli pokój w Twojej suwerenności.
that your real and true spiritual prosperity would be something in our lives, that we would be healed
Żeby Twoja realna, prawdziwa pomyślność była czymś w naszym życiu. Żebyśmy byli uzdrowieni w pośrodku nieszczęść w upadłym świecie.
in the midst of affliction in a fallen world, that we would shine as lights,
Żebyśmy świecili jak światła.
that we would be what we are,
Żebyśmy byli tym, czym jesteśmy, nowymi stworzeniami w Chrystusie Jezusie.
creatures in Christ Jesus. Father, help us.
Ojcze, pomóż nam.
If there is someone here today who does not know you,
Jeśli jest tutaj jakaś osoba, kto nie zna Ciebie, żeby mogła Cię dzisiaj poznać
that they might know you as Savior and Lord.
jako Zbawiciela i Pana. W imieniu Jezusa.
In Jesus' name, amen.
Amen.
I want us to open up our Bibles to Romans chapter 1.
Chcę, żebyśmy otworzyli nasze Biblię na liście do Rzymian, rozdział 1.
Romans chapter 1. I have known for about a week that I was to preach here, and the Lord had laid something upon my heart, and then early in the week I was carried away back to Illinois.
Wiedziałem od około tygodnia, że miałem tutaj głosić i Bóg włożył mi coś do serca i następnie wcześniej w tym tygodniu poleciałem do Illinois.
My mother is there in the hospital and suffering with cancer.
Jest tam moja matka w szpitalu, ponieważ wykryto u niej raka i niedługo ma zabrać jej życie.
It's about to take her life. But in a sense that can be a good thing.
Ale w pewnym sensie może to być dobra rzecz.
She's been a Christian for over 65 years, and she belongs to Him.
Była chrześcijanką przez ponad 65 lat i ona należy do Niego. Idzie ona tam, gdzie ja chciałbym pójść, jeśli moja posługa tutaj byłaby zakończona.
And she's going where I would choose to go if my work here.
Chcę, żebyśmy poszli do Rzymian, rozdział 1, werset 1.
I want us to go to Romans chapter 1, verse 1. Paul, a bondservant of Christ Jesus, Called as an apostle, set apart for the gospel of God.
Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, Powołany na apostoła, wyznaczony do zwiastowania Ewangelii Bożej. W tym jednym wersecie znajdują się całe tomy.
In this one verse is found volumes. Men could write for ages on these few words that we find here.
Ludzie mogli pisać przez wieki na temat tych wielkich słów, które tutaj znajdujemy. I wierzę, że Pan nie położył mi tych słów w moim sercu tylko dla was, ale również i dla mnie.
And I believe that the Lord has laid these words on my heart, not only for you, but for me. For in these words are found almost everything we need to know about who we are and what we are supposed to be doing.
Bo w tych słowach znajduje się prawie wszystko, co potrzebujemy wiedzieć o tym, kim jesteśmy oraz o tym, co mamy robić.
In these words are found great freedom and strength and joy, soundness in Christian faith.
W tych słowach znajduje się wielka wolność i siła i radość, trzeźwość w wierze chrześcijańskiej, jeśli tylko wzięlibyśmy te słowa do serca.
If we would only take these few words to heart. You know, sometimes we seek to grasp so many things in Scripture.
Wiecie, czasami staramy się pochwycić tak wiele rzeczy w Piśmie, staramy się poznać tak wiele rzeczy i w tym samym czasie małe, najważniejsze rzeczy umykają naszej uwadze i powodują naszą ruinę.
We seek to know so many things, and yet the little most important things escape us, cause us ruin. I know of one man who set out in his life to be consumed by one passage.
Znam człowieka, który postanowił być pochłoniętym przez jeden fragment z Pisma.
He decided that he would take one passage of Scripture.
Postanowił wybrać jeden fragment, chociaż on nie zaniedbywał studiowania innych, i wziął ten jeden fragment i starał się poznać jego znaczenie przez całe swoje życie.
Although he would not neglect the study of other Scripture, he would take one passage and seek to know it all his life. And he chose Psalms 23.
Wybrał on Psalm 23.
And you say, well, how long can you stay in one chapter?
Powiesz, jak długo można pozostawać w jednym rozdziale?
Well, the Lord is my shepherd.
Cóż, Pan jest moim pasterzem.
We begin with the. Not a Lord, but the Lord.
Zaczął on od słowa Pan. Nie jakiś Pan, ale Pan.
There are volumes in that one three-letter word because it defines his relationship over all creation, but especially over me.
Całe tomy w tym jednym trzyliterowym słowie, ponieważ definiuje ono jego relację nad całym stworzeniem, a szczególnie nade mną.
And so we seek to know so many things, and it is important to know many things.
Więc staramy się poznać tak wiele rzeczy i jest ważne, żeby poznać wiele rzeczy, ale czasami warto powrócić do pojęć, które są najbardziej podstawowe.
Sometimes it's good to return to some of the things that are most basic. Now, Paul presents himself here.
Teraz Paweł się tutaj przedstawia.
Paul, the apostle, used as much as any man has ever been used in the history of the world.
Paweł, apostoł. Człowiek, który był użyty przez Boga w całej historii świata więcej niż ktokolwiek inny. Ale spójrzmy na sposób, w jaki się on opisuje.
And yet, let's look at the way he describes himself. He says, Paul, a bond servant.
Mówi on Paweł, sługa.
He says, you want to know who I am?
Mówi on, chcecie wiedzieć, kim jestem? Jestem sługą.
I am a bondservant. It's from the Greek word doulos.
Słowo to pochodzi od greckiego słowa doulos i oznacza niewolnik.
It means slave. I am a slave.
Ja jestem niewolnikiem.
Now let's just stop here for a moment.
Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Jeśli ktoś miałby ciebie zapytać i poprosiłby ciebie, abyś powiedział jedno słowo, jakie by cię zdefiniowało, to czy byłoby nim pierwsze słowo, to znaczne słowo, jakie przyszłoby do twojej głowy?
If someone were to ask you to play on words, to choose one word to identify yourself, would this be the first word, the prominent word that popped into your mind?
Niewolnik.
A slave. Would it?
Czy byłoby to słowo? Czy muszę iść z tym dalej?
Do I need to go any farther?
Czy muszę zadawać jeszcze jakieś pytania?
Do I need to ask any more questions? Do I need to say another word?
Czy potrzebuję wypowiedzieć inne słowo? Jeśli byś tylko pochwycił, jeśli ja bym tylko pochwycił to,
If you were to only grasp, if I were to only grasp what I just asked, we would find so much healing and so much Growth and so much power in the Christian life.
o co przed chwilą zapytałem, to znaleźlibyśmy się W sytuacji o wiele zdrowszej i wiele wzrostu i wiele mocy w chrześcijańskim życiu byśmy doznali.
You see, the thing that first pops into your mind is probably the one thing you think most about yourself and that controls you.
Widzisz, pierwszą rzeczą, która przychodzi do mojej głowy, jest najprawdopodobniej rzecz, o której myślisz najwięcej o sobie i rzecz ta kontroluje cię.
Well, I'm this, or I'm that. I have this title or that title. And none of those things ultimately bring joy.
O, ja jestem tym albo ja jestem tamtym.
None of those things ultimately bring pleasure.
Ja mam ten tytuł, tamten tytuł. I żadna z tych rzeczy nie przynosi ostatecznie radości.
They may bring prestige, the respect of men, and so many other things, but they'll bring nothing from God.
Żadna z tych rzeczy nie przynosi ostatecznie przyjemności. Rzeczy te mogą przynieść prestiż, respekt u ludzi i tak wiele innych rzeczy, ale nie przynoszą one nic od Boga.
Remember, those things which are highly esteemed by men are often despised by God.
Prestiż, rzeczy, które są wysoko cenione przez ludzi, są rzeczami, które są często wzgardzane przez Boga.
My question to you, if someone were to say, who are you?
Moje pytanie do ciebie brzmi, jeśli ktoś miałby cię zapytać, kim jesteś, to czy pierwszym słowem, jakie przyszłoby ci do głowy i wyszłoby z twoich ust, to czy byłaby to odpowiedź, ja jestem niewolnikiem?
The first word that popped into your mind and out your mouth, would it be, I am a slave? Now, I've written a few definitions down about slave.
Ja napisałem kilka definicji słowa niewolnik.
First of all, it's one who completely belongs to his owner and whose entire life is shaped by the will of his master.
Przede wszystkim jest to człowiek, który całkowicie należy do swojego właściciela i którego całe życie jest kształtowane przez swojego Pana. Zatrzymajmy się tutaj ponownie.
Now let's stop again. I know this is simple.
Wiem, że jest to proste, może wyglądać to na banał.
It may seem trite. There'll be no reward for it.
Może nie być za to żadnych nagród, ale tylko pomyśl o tych prostych słowach.
But just think about these simple words. Would you describe yourself as someone who completely, totally belonged to someone else and whose life was completely and totally shaped by the will of a master?
Czy opisałbyś siebie jako ktoś, kto całkowicie, totalnie należy do kogoś innego oraz że twoje życie jest kształtowane przez wolę twojego właściciela?
Now you understand.
Teraz rozumiesz, mógłbyś spędzić tutaj lata, absolutnie lata w tym miejscu.
You could spend years here, couldn't you? Absolutely years here. Who are you, Paul Washer?
Kim jesteś, Paul Washer?
Well, I'm a preacher.
No, jestem kaznodzieją, jestem dyrektorem, jestem tym, jestem tamtym.
I'm a director. I'm this. I'm that. All of it's worthless.
Wszystko to jest bezwartościowe. Są to tytuły ludzi.
Titles of men. The first thing that ought to pop into my mind, I am a slave.
Pierwszą rzeczą, jaka przychodzi mi do głowy, jest to, jestem niewolnikiem. Całkowicie i kompletnie należę do innego, nie do siebie.
Wholly and completely I belong to another, not myself. I have been bought with a price, and my entire life was shaped by the will of the one who bought me.
Zostałem wykupiony za cenę i moje całe życie jest kształtowane przez wolę tego, który mnie wykupił.
Now, I want you to know that the Bible teaches us that you, well, let me put it this way.
Chcę, żebyście wiedzieli, że Biblia naucza nas... Pozwólcie mi to powiedzieć w ten sposób. Nie znoszę go cytować, ale to zrobię.
I hate to quote here, but I will. Bob Dylan.
Bob Dylan. W jego chrześcijańskich latach, tak zwanych chrześcijańskich latach, napisał on piosenkę.
In his Christian years, so-called Christian years, he wrote a song. And the song said this: you've got to serve somebody.
A piosenka ta szła tak: musisz służyć komuś.
You see, it's not a question of, are you going to be a slave?
Widzicie, pytanie nie brzmi, czy będziesz niewolnikiem.
It is only a question of, whose slave are you?
Pytanie brzmi, kogo niewolnikiem jesteś?
Jesteś niewolnikiem czegoś.
You are a slave to something.
W rzeczywistości nasza kultura potrzebuje zrozumieć, że ci w kulturze, którzy twierdzą, że są najbardziej wolni, najbardziej niezależni, tak naprawdę są w największej niewoli.
As a matter of fact, our culture needs to understand that those today in our culture who claim to be most free, most autonomous, are actually those who are in the greatest amount of slavery. You are a slave.
Jesteś niewolnikiem. Jesteś.
You are. The only question is, to what?
Jedyne pytanie brzmi, do czego?
First of all, in the Bible, you don't have to turn here.
Przede wszystkim w Rzymian, rozdział 6 jest napisane, czyż nie wiecie, że jeśli się oddajecie jako słudzy w posłuszeństwo,
I've written these verses out. In Romans 6:16, it says, do you not know that when you present yourselves to someone as slaves for obedience, you are slaves of the one whom you obey, either of sin resulting in death or of obedience resulting in righteousness?
stajecie się sługami tego, komu jesteście posłuszni, czy to grzechu ku śmierci, czy też posłuszeństwa ku sprawiedliwości.
Do you realize that you can be a slave to sin?
Czy uświadamiasz sobie, że możesz być niewolnikiem grzechu?
Now, this needs to take two applications here this morning.
I to wymaga dania dwóch zastosowań. Po pierwsze, wszyscy z nas, jako chrześcijanie,
First of all, all of us as Christians will struggle with certain things.
będziemy się zmagać z pewnymi rzeczami.
We all have holes in our armor.
Wszyscy mamy dziury w naszej zbroi.
We all have battles that we must deal with that are
Wszyscy mamy bitwy, które musimy stoczyć, które są osobiste.
personal. What may not be a struggle for you may be a great struggle for me.
To, co może nie być zmaganiem dla ciebie, może być wielkim zmaganiem dla mnie.
So we all struggle with sin.
My wszyscy zmagamy się z grzechem.
But I want you to know that in Christ Jesus there is an overcoming of that sin.
Ale chcę, żebyście wiedzieli, w Chrystusie Jezusie jest pokonanie tego grzechu.
And there is a great difference between a believer who struggles with sin and grows, progresses in victory over that sin.
I istnieje wielka różnica pomiędzy wierzącym, który zmaga się z grzechem i wzrasta progresywnie w zwycięstwie nad tym grzechem, a pomiędzy osobą, która jest członkiem Kościoła, która jest w stałym zniewoleniu do grzechu.
There's a great difference between that person and a church member who is constantly in bondage and slavery to sin.